Orzechy uważam za jedną z najzdrowszych kategorii produktów. Jednak nie w każdej postaci są one dla nas dobre, a wręcz mogą być szkodliwe, o czym zaraz powiem. Poruszę też kilka innych kwestii związanych z bezpieczeństwem spożywania orzechów, dlatego zachęcam do obejrzenia filmu w całości. W mojej ocenie dobrze jest unikać orzechów sprzedawanych z różnymi dodatkami, które obniżają ich walory zdrowotne, a nawet sprawiają, że takie orzechy będą miały negatywny wpływ na zdrowie. Z tego też względu na liście zamieściłem dość popularne w naszym kraju orzechy w czekoladzie mlecznej. Wiele osób sięgających po takie orzechy jest przeświadczonych, że orzech to orzech, a w związku z tym nie ma większego znaczenia, w jakiej formie on występuje. W takim przypadku warto jednak spojrzeć do składu wspomnianych orzechów. Na pierwszym miejscu w składzie jest czekolada mleczna, która raczej nie odznacza się zbyt wysoką jakością i która to tak naprawdę stanowi zdecydowanie większą część produktu. Orzechy same w sobie stanowią zwykle około 15 do 30% zawartości takiego opakowania, czyli jest to bardzo mało. Na domiar złego tego typu produkty dostarczają duże ilości cukru. Zwykle jedna standardowa porcja orzechów w czekoladzie mlecznej zawiera około 10 do 20 gramów cukru, czyli są to 2 do 4 łyżeczek czystego cukru. I tu podkreślam, że nie dotyczy to całego opakowania, a tylko jednej porcji, czyli około 40 gramów. W efekcie spożywając orzechy w czekoladzie mlecznej nie ma co oczekiwać po nich korzyści zdrowotnych. Raz, że samych orzechów jest bardzo mało, a dwa, że zamiast składników o pozytywnym działaniu na organizm dominuje w nich cukier, który nam szkodzi. Skoro mowa o orzechach z dodatkami, to nie sposób nie wspomnieć też o orzechach solonych. Co prawda nie zawierają one aż tak dużo soli, jak niektórym osobom się to wydaje, to wciąż są niepotrzebnym źródłem tego składnika. Mówię niepotrzebnym, ponieważ o ile sól sama w sobie nie jest szkodliwa, to jednak patrząc całościowo na naszą dietę, soli zwykle spożywamy zbyt dużo. Co prawda osobiście uważam, że aktualne rekomendacje co do dopuszczalnego poziomu spożycia soli są zaniżone i w mojej ocenie możemy sobie pozwolić na większe jej spożycie, to z uwagi na to, że powoli sól jest dodawana do coraz większej ilości produktów, podobnie jak zresztą cukier, to jesteśmy nią nadmiernie przesyceni, co może wiązać się z różnymi negatywnymi efektami. Nawet nie mówię tu o samym nadciśnieniu tętniczym, które większości osób kojarzy się właśnie ze spożywaniem dużych ilości soli. Ta kwestia jest nieco bardziej skomplikowana i w przypadku nadciśnienia tętniczego większe znaczenie ma to, ile jednocześnie spożywamy potasu. Jeśli nasza dieta obfituje w sól, a zarazem jest uboga w potas, to faktycznie stwarza to istotne ryzyko niebezpiecznego wzrostu ciśnienia krwi.
A że niestety zadowalające ilości potasu dostarcza zaledwie 14% populacji, to wspomnianego zagrożenia nie powinniśmy bagatelizować. Pozostawiając jednak nadciśnienie tętnicze, warto zauważyć, że na przykład bardzo wysokie spożycie soli może prowadzić do rozwoju raka żołądka. Praca z 2022 roku pokazała, że osoby, które dostarczają wraz z dietą dużo soli, mają aż o 55% wyższe ryzyko zachorowania na ten rodzaj nowotworu. Moją propozycją jest, aby wybierać orzechy bez dodatku soli, a sól kuchenną pozostawić sobie do dosalania potraw, które przygotowujemy w domu. Niezbyt dobrym rozwiązaniem jest też sięganie po orzechy smażone i prażone. A to dlatego, że poddawanie ich działaniu wysokiej temperatury zwykle powoduje znaczne obniżenie w nich zawartości cennego alfa-tokoferolu, czyli jednej z form witaminy E. Do tego podczas smażenia i prażenia dochodzi do niekorzystnego utleniania tłuszczu znajdującego się w orzechach, co obniża ich walory zdrowotne. Poza tym prażenie i smażenie w wysokiej temperaturze i przez dłuższy czas prowadzi do powstania akrylamidu, czyli substancji, która wykazuje potencjalne działanie neurotoksyczne, prozapalne, a nawet rakotwórcze. Jeśli jednak zależy komuś z Państwa na spożywaniu orzechów, które uprzednio będą poddane działaniu wysokiej temperatury, to polecam zaopatrzyć się w zwykłe orzechy i samodzielnie podprażyć je w domu. Przy czym dla zdrowia będzie najlepiej, gdy taki proces wykonamy w piekarniku w temperaturze nie wyższej niż 150 stopni Celsjusza i nie dłużej niż 15 minut. Kolejne na liście zamieściłem orzechy z oznakami pleśni. Oczywiście spodziewam się, że nikt celowo nie spożywa czy to orzechów, czy innych produktów, które mają widoczną pleśń. Ale wiem, że niestety zdarza się, że w przypadku zaobserwowanej pleśni usuwamy tylko pojedyncze orzechy z paczki, a pozostałe spożywamy. W tej sytuacji warto mieć świadomość, że pomimo braku widocznych oznak, z dużym prawdopodobieństwem skażone są wszystkie orzechy w danym opakowaniu, a nie tylko pojedyncze sztuki. Dlatego też, jeśli poczują Państwo stęchły zapach orzechów czy zauważą podejrzane przebarwienia, w takim przypadku warto pozbyć się całej paczki orzechów. Należy bowiem wiedzieć, że na orzechach rozwija się pleśń, która produkuje jedną z najbardziej toksycznych substancji, jaką jest aflatoksyna. W przypadku łagodnego zatrucia aflatoksynami mogą pojawić się dolegliwości żołądkowo-jelitowe w postaci bólu brzucha, nudności czy wymiotów. Jeśli jednak przez dłuższy czas będziemy narażeni na aflatoksyny, to może skutkować to uszkodzeniem nerek i układu nerwowego, a także zwiększonym ryzykiem pojawienia się raka wątroby. Jednocześnie muszę podkreślić, że niestety nie zawsze pleśń jest widoczna na orzechach, ponieważ nie przybiera ona takiego charakterystycznego zielonkawo-niebieskiego zabarwienia, jak ma to miejsce w przypadku np. spleśniałego pieczywa.
Niemniej, tak jak powiedziałem, liczne przebarwienia i stęchły zapach mogą wskazywać na obecność pleśni. Z podobnego względu nie zachęcam też do częstego sięgania po orzechy sprzedawane na wagę. Są one po prostu bardziej narażone na rozwój pleśni, gdyż są mniej zabezpieczone na przykład przed wilgotnością, która sprzyja namnażaniu się tych drobnoustrojów. Mowa tu nie tylko o kupowaniu takich orzechów w marketach, ale przede wszystkim na różnego rodzaju bazarach. Orzechy sprzedawane luzem na targach mogą też pochodzić z nieprzebadanych źródeł, co oznacza, że istnieje większe prawdopodobieństwo skażenia ich aflatoksynami. Ta zasada dotyczy zresztą nie tylko orzechów, ale również różnego rodzaju nasion, pestek i suszonych owoców. Jeśli zdecydują się Państwo na zakup orzechów, to zachęcam do wybierania orzechów w opakowaniach jednostkowych, a konkretnie orzechów pakowanych albo próżniowo, albo w atmosferze ochronnej. Przy okazji, jeśli moje filmy są dla Państwa ciekawe, to praktyczną wiedzą w pigułce dzielę się również w moim darmowym newsletterze o zdrowiu, czyli porannym dzienniku zdrowia. Taka nazwa wynika z tego, że newsletter wysyłam od poniedziałku do piątku o 6 rano do porannej kawy lub herbaty. Aby się na niego zapisać, zapraszam na www.drbartek.pl/dziennik. Jeśli już wiadomo, że po orzechy najlepiej sięgać w formie nieprzetworzonej, to teraz krótko opowiem o najbardziej polecanych przeze mnie rodzajach orzechów. Za szczególnie wartościowe uważam orzechy włoskie, a to dlatego, że są one dobrym źródłem kwasu alfa-linolenowego, czyli tego samego składnika, któremu częściowo swoje walory zdrowotne zawdzięcza olej lniany, siemię lniane i nasiona chia. Jest to tym bardziej istotne, że w wielu krajach spożycie kwasu alfa-linolenowego jest niższe od zalecanego. Aby zaś dostarczyć zadowalającej ilości tego prozdrowotnego związku, wystarczy spożyć niecałą garść orzechów włoskich. Jak chodzi zaś o korzyści zdrowotne związane z dostarczaniem kwasu alfa-linolenowego, to zgodnie z literaturą fachową mowa tu przede wszystkim o działaniu przeciwmiażdżycowym, obniżeniu stężenia trójglicerydów, niższej zachorowalności na choroby sercowo-naczyniowe i to o 14%, działaniu przeciwzapalnym, zwiększonym uwrażliwieniu komórek na działanie insuliny, co przynosi korzyści zdrowotne osobom z cukrzycą, a także zapobieganiu stłuszczenia wątroby i zmniejszeniu stopnia jej stłuszczenia, jeśli już dojdzie do rozwoju tej choroby. Dodatkowo orzechy włoskie dostarczają dużo miedzi, która wzmacnia kości, zapewnia prawidłowe krzepnięcie krwi, usprawnia wykorzystanie żelaza przez nasz organizm oraz poprawia odporność. Do tego w orzechach włoskich znajdziemy stosunkowo dużo magnezu, cynku, witaminy B6 i błonnika pokarmowego. Dobrym rozwiązaniem jest też sięgnięcie po orzechy laskowe. One z kolei poprawiają profil lipidowy poprzez przywrócenie równowagi pomiędzy cholesterolem HDL a LDL, dzięki czemu zapobiegają rozwojowi miażdżycy. Poza tym orzechy laskowe są zasobne w witaminę E, czyli witaminę młodości, która hamuje starzenie się naszego ciała. Warto bowiem wiedzieć, że zaledwie jedna garść tych orzechów pozwala pokryć dobowe podstawowe zapotrzebowanie na witaminę E w aż 50%.
Jak chodzi zaś o składniki mineralne obecne w orzechach laskowych, to przede wszystkim orzechy te są zasobne w mangan, magnez, potas i żelazo. W przypadku zaś, gdy brakuje Państwu w diecie selenu, co z dużym prawdopodobieństwem ma niestety miejsce, ponieważ literatura fachowa potwierdza, że wielu z nas nie dostarcza odpowiednich ilości tego pierwiastka, to wówczas dobrze jest sięgnąć po orzechy brazylijskie, które są jednym z najbogatszych produktów w ten składnik. Szczególnie mam tu na myśli osoby, które rzadko spożywają ryby, owoce morza, wątróbkę i żółtka jaj. Jedno z najnowszych opracowań naukowych z 2022 roku jednoznacznie dowiodło, że regularne spożywanie orzechów brazylijskich podnosi poziom selenu w naszym organizmie. Jest to bardzo ważne, ponieważ brak selenu zaburza pracę tarczycy i może spowodować pojawienie się niedoczynności tego gruczołu, a dodatkowo zwiększa ryzyko nowotworów, w tym raka jelita grubego, sprzyja pogorszeniu nastroju, obniża naszą odporność, powoduje problemy z płodnością mężczyzn, a także osłabia zdolność naszego ciała do walki z wolnymi rodnikami, co prowadzi do rozwoju różnych chorób metabolicznych. Do tego w jednym z badań jego autorzy zauważyli, że orzechy brazylijskie pomagają obniżyć ogólnoustrojowy stan zapalny, co również jest ich ważnym atutem w kontekście zapobiegania chorobom i łagodzenia ich przebiegu. Jak się okazuje, cenne dla zdrowia są też orzechy pekan. Przeprowadzone badania pokazały, że związki w nich obecne hamują utlenianie cholesterolu we krwi. I jest to bardzo ważne dla zdrowia, ponieważ to właśnie taki utleniony, czyli zmodyfikowany cholesterol jest miażdżycorodny. W innej zaś pracy jej autorzy zauważyli, że włączanie orzechów pekan do diety pomaga obniżyć stężenie insuliny we krwi, złagodzić insulinoporność, a także poprawia funkcjonowanie komórek beta trzustki odpowiedzialnych za uwalnianie hormonów regulujących poziom glukozy we krwi. W mojej opinii warto zainteresować się też orzechami makadamia, choć są to niestety jedne z najdroższych orzechów. Przede wszystkim mam tu na myśli ich walory smakowe. Ich charakterystyczną cechą jest wyjątkowy, kremowy, lekko mleczny smak. Jak chodzi jednak o właściwości prozdrowotne, to nie wyróżniają się one niczym szczególnym w porównaniu do orzechów włoskich czy laskowych. Choć warto zauważyć, że zawierają one bardzo wysokie ilości witaminy B1. Jedna garść tych orzechów pozwala pokryć dzienne zapotrzebowanie na B1 w aż 45%. Witamina B1 to z kolei składnik, który wspomaga pracę układu nerwowego, ponieważ bierze udział w powstawaniu neuroprzekaźników i przekazywaniu impulsów nerwowych. W przypadku, gdy interesują Państwa walory zdrowotne innych produktów powszechnie zaliczanych do orzechów, które właściwie orzechami nie są, takich jak migdały, orzeszki piniowe czy orzeszki ziemne, to proszę o taką informację w komentarzu pod filmem, a ja postaram się udzielić odpowiedzi. Jeśli już wiedzą Państwo, po jakie orzechy najlepiej sięgać, to teraz jeszcze dwa słowa o tym, jak je spożywać. Jak chodzi o ilość, to bazując na badaniach naukowych, optymalnie jest spożywać je w ilości jedna garść dziennie, czyli około 30 do 40 gramów.
Przy zachowaniu regularności taka porcja orzechów może przynieść zauważalne korzyści zdrowotne. Jak mieli okazję się Państwo też przekonać, poszczególne gatunki orzechów różnią się między sobą właściwościami zdrowotnymi i zawartością składników odżywczych. Z tego też względu za najkorzystniejsze dla naszego organizmu uważam zrobienie sobie mieszanki różnych orzechów, na przykład wybranych trzech rodzajów i spożywanie właśnie jednej garści takiej mieszanki dziennie. W przypadku zaś osób, które z jakichś względów mają problem z pogryzieniem orzechów w całości, bez obaw o walory zdrowotne można samodzielnie sporządzić sobie masło orzechowe, a trzymając się prawidłowego nazewnictwa krem orzechowy. Aby zrobić taki krem orzechowy, wystarczy przełożyć mieszankę orzechów do kielicha blendera, dodać ulubiony olej, w tym ja polecam w tym przypadku olej z awokado, olej z pestek winogron lub olej sezamowy, a następnie zmiksować wszystko do uzyskania jednolitej konsystencji. Aby krem orzechowy miał bardziej wyrazisty smak, można uprzednio łagodnie podprażyć orzechy, o czym mówiłem we wcześniejszej części filmu. Skoro mowa o jedzeniu orzechów, to dwa słowa chciałbym jeszcze powiedzieć o ich moczeniu. Ogólnie można spotkać się z opinią, że przed spożyciem orzechów należy je moczyć w wodzie, aby pozbyć się z nich kwasu fitynowego, który blokuje wchłanianie składników mineralnych w nich obecnych oraz aby stały się one bardziej lekkostrawne. Jeśli jednak sięgniemy do literatury fachowej, to okazuje się, że takie moczenie orzechów nie ma większego sensu. Przeprowadzone badania, które były przedmiotem jednej z prac magisterskich, pokazały, że moczenie orzechów jest nieskuteczne w zmniejszaniu stężenia wspomnianego kwasu fitynowego. W innej zaś publikacji z 2020 roku możemy przeczytać wprost, że moczenie orzechów nie poprawia też biodostępności składników mineralnych w nich obecnych. Z kolei badania z 2018 roku dowiodły, że moczenie orzechów nie sprawia, że są wówczas one lepiej tolerowane przez nasz układ pokarmowy. Mało tego, warto mieć świadomość, że moczenie orzechów częściowo wypłukuje z nich cenne dla zdrowia składniki. Wobec tych wszystkich informacji uważam, że moczenie orzechów jest nieuzasadnione i nie przynosi takich korzyści jak na przykład moczenie nasion roślin strączkowych. Stąd w mojej ocenie nie ma potrzeby, aby moczyć je przed spożyciem. Aby zaś orzechy dłużej odznaczały się dobrą jakością, warto zapewnić im odpowiednie warunki przechowywania. Przede wszystkim najlepiej jest zamknąć je w szczelnym, szklanym i suchym pojemniku, dzięki czemu uchronimy je przed nadmiarem tlenu, który powoduje jełczenie tłuszczu. W ten sposób orzechy można przechowywać w temperaturze pokojowej, przy czym najlepiej wtedy schować je do szafki, ponieważ również i dostęp światła wpływa negatywnie na ich jakość. Jeśli zaś z jakiegoś względu planujemy przechowywać je powyżej 2-3 miesięcy, wówczas najlepiej umieścić je w lodówce. Jeśli materiał ten okazał się dla Państwa wartościowy, to będę wdzięczny za kliknięcie kciuka w górę. Jednocześnie korzystając ze sposobności zachęcam Państwa do obejrzenia jeszcze innego filmu, w którym opowiadam z kolei o korzyściach ze spożywania różnych nasion i pestek. Aby się z nim zapoznać, wystarczy kliknąć na miniaturę, która pojawiła się na ekranie. A na dziś z mojej strony to wszystko. Dziękuję za uwagę i do zobaczenia w kolejnym odcinku.